Cześć kochani! Mamy już sierpień i za chwilę rozpocznie się prawdziwe szkolne szaleństwo. Dlatego postanowiłam, że w tym miesiącu zmienię trochę formułę moich filmów i nastawię się typowo na makijaże back to school. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, przygotowałam taką kosmetyczkę dla osób początkujących albo dla osób, które chcą zacząć się malować troszkę bardziej niż tylko sam tusz i błyszczyk. Ewentualnie dla osób, które chcą sobie stworzyć taką minimalistyczną kosmetyczkę, która będzie im dobrze służyła i w domu, do pracy, do szkoły czy na wyjeździe. Taki uniwersalny makijaż. Ta kosmetyczka jest taka dosyć spora i dosyć wypchana, ale to dlatego, że dublują mi się tutaj w niej kosmetyki. Zresztą zobaczycie sobie sami, bo starałam się przygotować dla Was jak najbogatszy wybór tych kosmetyków. To jest taka kosmetyczka, której wielkość sobie można zwiększyć przez rozsunięcie dołu. I ona dzięki temu jest taka bardziej uniwersalna. Można ją sobie też postawić, o, coś takiego. Ale tutaj nie zwlekając, przechodźmy do rzeczy. Ja będę tu już puder wyleciał, ale będę wyciągać po kolei. Pierwszy kosmetyk to jest baza pod cienie. Ja sobie nie wyobrażam makijażu bez użycia bazy pod cienie. Wiem, że są osoby, które używają korektorów i którym to się sprawdza, ale ja mam naprawdę tłuste powieki i nie ma mowy, żeby jakikolwiek makijaż, nawet sam puder i kredka do oczu, po prostu nie utrzymają mi się na powiekach bez użycia bazy, więc dla mnie jest to kosmetyk niezastąpiony. I przekrój baz jest bardzo duży od tanich do drogich. Ta akurat sprawdza mi się bardzo dobrze. Nie miała jakiejś wygórowanej ceny, więc jak najbardziej mogę ją polecić. Kolejnym kosmetykiem, który będzie stanowił bazę tego makijażu, będzie korektor. Ja tutaj właśnie przygotowałam dla Was do pokazania dwa korektory. Może ja sobie tu odsunę. O, dwa korektory. Jeden to jest kamuflaż taki w słoiczku. I tutaj mam akurat różne kolory, ale bez problemu czy tego, czy innego można sobie dobrać jeden odpowiedni kolor i on się sprawdza. Oraz korektor taki płynny.
To już po prostu musicie sami zdecydować, co będzie dla Was praktyczniejsze, co będzie dla Was łatwiejsze do użytkowania, bardziej higieniczne. Ja szczerze mówiąc bardziej zdecydowałabym się na taki płynny, chociaż ten akurat egzemplarz mam w jasnym kolorze, więc przy makijażach pewnie będę się posiłkowała tym kółeczkiem. Natomiast taki korektor jest łatwiejszy w użytkowaniu, można sobie wyciągnąć na rękę. Ale do czego tutaj zmierzam, że korektor o dobrym pigmencie przyda Wam się do zakrycia cieni pod oczami, może stanowić bazę pod cienie, jeżeli nie macie tej bardzo problematycznej powieki. Posłuży Wam do zakamuflowania jakichś niedoskonałości, które się zdarzają albo które się po prostu ma. Możecie go sobie zmieszać z jakimkolwiek filtrem czy kremem pielęgnacyjnym i stworzyć taki własny, ulubiony, uniwersalny krem BB, więc to jest taki bardzo uniwersalny kosmetyk, który praktycznie pozwala Wam stworzyć całą bazę makijażu. I warto sobie przemyśleć po prostu, jaki będzie najlepszy. Tutaj jeszcze kolejne dwa kosmetyki bliźniacze, więc decyzja tylko co do jednego. Puder. Ja bym Wam proponowała puder z kolorem, bo taki będzie po prostu zwiększał krycie, czy właśnie tego kremu BB, który sobie zrobicie, czy wyrównywał cerę. I ja mam tutaj wersję prasowaną i taką sypką. Oczywiście każdy ma swoje wady, zalety. Prasowany na pewno będzie bardziej praktyczny przy podróżach, przy noszeniu go w torebce i jest też taki bardziej płaski, ale to już wedle upodobań. Co tu jeszcze mamy? Kolejny kosmetyk i również tutaj zdublowany. I to jest chyba największy kosmetyk, jaki się w tej kosmetyczce mojej dla Was przygotowanej znajduje. To coś, co będzie stanowiło podstawę makijażu twarzy. Ja sobie tu szybciutko otworzę. O. I chodzi mi o taką paletkę, która będzie zawierała o, coś takiego, bronzer, róż i rozświetlacz. Oczywiście może to być jakaś paletka taka gotowa. Może to być osobny bronzer, róż, rozświetlacz, jaki lubicie. Mogą to też być cienie do powiek. Ja sobie tutaj już dawno, dawno temu na Wyjazdy przygotowałam taką właśnie paletkę wyjazdową, składającą się z brązowego cienia, który ma mi służyć do konturowania twarzy, do modelowania oka, z takiego brzoskwiniowego cienia, który ma zastąpić róż, który się nada na całą powiekę, oraz cienia rozświetlającego. Tutaj akurat mam dwa, bo chciałam Wam pokazać w chłodnej i w ciepłej tonacji. Natomiast wystarczy jeden połyskujący, który można używać jako rozświetlacz, rozświetlić kącik oka i nadać trochę połysku. Więc tutaj mam taką paletkę robioną z cieni, tutaj mam taką przykładową paletkę, ale tak jak mówię, to już dowolność, bo możecie każdy kosmetyk kupić osobno i to od Was zależy, po co będziecie sięgać najczęściej. Tu już wyciągnę pozostałe kosmetyki, bo bardzo niewiele tego zostało. I tak, do twarzy to już było wszystko praktycznie. Teraz czas przejść do oczu. Tutaj zaproponuję Wam do makijażu oczu kredkę do powiek, najlepiej taką trwałą, w dosyć uniwersalnym brązowym kolorze. Ona jest dosyć ciemna, ale taka kredka, jeżeli dopasujecie ją sobie kolorystycznie do brwi, więc będzie mogła też służyć jako wypełniacz brwi albo po prostu jako kredka do powiek. Tusz do rzęs, klasyczny, wszyscy znają, używają, więc tutaj bez większych komentarzy. I żel koloryzujący do brwi, taki, który pozwoli Wam te brwi wypełnić, taki, który pozwoli je utrwalić i będzie mógł stanowić cały makijaż tych brwi. Oraz też tak bardziej do wyboru dwa kosmetyki do ust, czyli albo pomadka. Ja tutaj wybrałam taką pomadkę w koralowym kolorze, ale to już jak wolicie. Kosmetyk taki bardziej uniwersalny, który pozwoli Wam i pomalować usta, i nałożyć się na policzki zamiast różu, więc wtedy po prostu możecie wykluczyć róż ze swojej kosmetyczki. Albo po prostu błyszczyk, który nawilży usta. I jeżeli macie bardzo suchą skórę albo suchą, to też będziecie mogli nałożyć go na policzki. I właściwie w kwestii kosmetyków mamy już wszystko. Ja tutaj sięgam do mojej kosmetyczki i wyciągam ostatnie cztery przedmioty, czyli pędzle do makijażu, jakie Wam zaproponuję. Te cztery pędzelki to taki absolutnie podstawowy zestaw i myślę, że na początku nic więcej potrzebne nie będzie. Oczywiście jeżeli macie więcej pędzli, to możecie z nich korzystać, ale ja tutaj staram się postawić W miejscu osoby, która po prostu musi to wszystko kupić i musi to zrobić na raz, więc chciałam wybrać ich jak najmniej. Po pierwsze pędzel do pudru i tutaj wybrałam taki puchaty, dosyć mocno zbity. Pędzel do bronzera, skośnie ścięty, też dosyć mocno puchaty, żeby łatwo się nim pracowało i łatwo rozcierało. I na końcu pędzel do różu, tutaj akurat Duo Fiber. Też taki łatwy do użytku, ładnie rozpracowuje kosmetyki. Oczywiście można mieć tylko jeden pędzel zamiast tych trzech i go używać, ale rano jak się malujecie przed szkołą albo przed pracą, to tak średnio to jest praktyczne, żeby używać jednego pędzla, bo on się brudzi, bo potem trzeba go wyczyścić, a to zajmuje dodatkowy czas. Łatwiej jest sięgnąć po każdy osobno. No i oczywiście jak się maluje jednym pędzlem, to codziennie trzeba go prać. Natomiast jeżeli jest tych pędzli więcej, to można je prać raz na tydzień albo dwa razy w tygodniu. I jeszcze ostatni pędzelek, który chciałam Wam pokazać, to jest pędzelek do brwi. Taki malutki, skośnie ścięty. Jego tutaj wrzuciłam dlatego, że niektóre osoby potrzebują takiej większej precyzji przy wypełnianiu brwi, więc nawet przy użyciu samego żelu i pędzelka można te brwi ładnie uzupełnić i wtedy jest po prostu większy efekt. I to by było na tyle. Cała kosmetyczka i pędzle do tego. Wiem, że trochę się tego uzbierało, ale jeżeli odłożymy jedną paletkę, jeden korektor i jeden puder i jeden kosmetyk do ust, to mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kosmetyków i 4 pędzelki plus kosmetyczka, więc nie jest to jakiś szalenie ogromny zestaw i niemożliwy do zakupienia. I ja przygotuję właściwie dla Was jeden makijaż tym zestawem z użyciem tych kosmetyków. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej takich możliwości makijażowych przy użyciu tego jednego zestawu, to oczywiście zostawcie mi wiadomości w komentarzach pod tym filmem albo pod następnym, to postaram się je wrzucać już po tym, jak zakończę cały cykl w sierpniu i po prostu we wrześniu będę Wam wrzucała kolejne propozycje. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was inspirujący i przydatny, ułatwi Wam jakieś takie przygotowanie do szkoły albo do nowej pracy, albo w ogóle do ogarnięcia swojej takiej podróżno-minimalistycznej kosmetyczki do szybkich ograniczonych czasowo makijaży. Dajcie Wam znać w komentarzach również, jak Wy się przygotowujecie do szkoły, czy kupujecie jakieś nowe kosmetyki, czy ograniczacie się do oglądania filmów, albo wręcz przeciwnie, w ogóle się nie przygotowujecie makijażowo i korzystacie z tego, co macie, albo w ogóle się nie malujecie. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia za tydzień. Pa!